Przy telefonie?
Ja dzwonię w sprawie rur rurki do pole dance'a, to jest aktualne, bo chciałem dziewczynie na urodziny kupić.
O, jak miło. <laughs> Tak, aktualne.
A ona jest dobrze przystabilizowana i tak dalej, w dobrym stanie?
Wie pan co? No ja ją mam ponad rok, coś takiego, ale <laughs> może ćwiczyłam na niej z pięć razy, więc jest stan idealny.
A pani mi powie jeszcze, bo to z przesyłką O L X-a to się taka duża rura zmieści do paczki?
Ile ona ma? No dwa sześćdziesiąt gdzieś.
Czy to się, czy to się jakoś ją składa, czy coś?
Nie, nie, ona jest w całości, ona nie jest składana.
Aha.
A skąd pan jest?
No kurde, ja już do Wrocławia trochę mam. Pani z Wrocławia jest? A ja z, a ja z Kalisza jestem, to pani by to mogła wysłać normalnie?
Tak, tak, z Wrocławia. To bym musiała się dowiedzieć, jak to z przesyłką wygląda.
Aha. A pani mi powie jeszcze przed zakupem, tam by pani mi jakiś filmik wysłała, jak pani tańczy na tej rurce? Jak to w ogóle, jak to w ogóle wygląda?
Nie? Może pan sobie... No tak, może pan sobie na filmikach na YouTubie pooglądać, jak to wygląda.
A ja bym chciał panią zobaczyć, jak pani na tej rurce tańczy.
A pan pitoli głupoty.
W takich samych majteczkach, żeby pani tańczyła na tej rureczce i żeby stopy były odkryte.
Tak?
Tak.
Fetysz jakiś?
Żeby pani miała paznokcie pomalowane na czarno albo na czerwono.
No, ojejciu, ale pan ma problem duży.
Czemu?
Jakiś fetysz taki nienormalny.
No nie, chcę zobaczyć prezentację tej rurki przed zakupem, tak?
No dobrze, okej, to zaraz wyślę filmik.
Ale pani swój nagra i wyśle, tak?
Tak, oczywiście.
Dobrze, to ja będę czekał na ten filmik od pani.
Dobrze, do widzenia.
I dopłacę pięćdziesiąt złotych za ten filmik. Jak z filmikiem będzie normalnie wysłane.
Pan się leczy.
Na co mam się leczyć?
Na głowę.
Czemu? O ty kurwo.